Targowe wieści. Cześć! Jeżeli wybieracie się na Targi Książki w Krakowie, to z radością Wam mówię, że Coraz więcej marzeń będzie dostępne na stanowisku Ateneum, czyli stanowisku A10 w hali Dunaj. Więc śmiało przychodźcie i kupujcie. Możecie też zobaczyć, jaka jest przepiękna na żywo. I wtedy już na pewno nie będziecie mogli się powstrzymać i sobie taką biblioteczną książkę sprawicie. A jeżeli chodzi o spotkanie ze mną, autorką tej wspaniałej powieści, nie będzie w tym roku takiego specjalnego spotkania, ale będę w czwartek na Targach Książki i będę krążyć między stoiskami, sobie sama szukać dla siebie książek. Na pewno będę przy stoisku wydawnictwa Spisek Pisarzy. Myślę, że też zajrzę na Muduko. Oczywiście utknę w dziale z książkami dziecięcymi, to na pewno, bo to też zawodowo. W każdym razie, jeżeli mnie zobaczycie, to podejdźcie, bo będę miała dla Was zakładki, więc dostaniecie do mnie zakładkę, pogadamy sobie, zrobimy selfieczka i tak. Do zobaczenia. Coraz więcej marzeń znajdziecie na stoisku A10 Ateneum, Hala Dunaj. Do zobaczenia. Pa, pa.